Dobra. Mamy filmik od Dziada z Lasu o Warcry Iron Golems. I normalnie bym się może w tym nie babrał, ale filmik ma 4 minuty, więc pomyślałem, what the hell, możemy to zrobić. W ogóle Dziadu z Lasu <laughs> wrzucił gdzieś na Facebooka taką fajnego screena, gdzieś na jakimś forum czy Discordzie anglojęzycznym wrzucono listy z turnieju Warcry'a u nas i ktoś tam wspomniał po angielsku, napisał Dziadu z lasu with big dick energy. Chodziło o jakąś listę, którą Krzysiek zrobił na bazie tam jednego zestawu, że taką nie do końca z mety według nich przynajmniej. <laughs> O, jakby ktoś nie wiedział, to tu jest Dziadu z lasu, o, ten pan. <laughs> I że właśnie Dziadu z lasu with big dick energy. I bardzo śmieszne to było. Dobra, zobaczmy, co Krzysiek ma do powiedzenia o tym Warcry'u.
Góry żelazne w krainie Chamon rozbrzmiewają uderzeniami młotów, świszczeniem piekielnych kuźni i marszem opancerzonych.
<laughs> Okej. <clears throat> Zaczniemy jeszcze raz. O Boże, tego potrzebowałem, prawdę mówiąc.
Góry żelazne w krainie Chamon rozbrzmiewają uderzeniami młotów, świszczeniem piekielnych kuźni i marszem opancerzonych wojowników. <clears throat> Góry żelazne w krainie Chamon rozbrzmiewają uderzeniami młotów, świszczeniem piekielnych kuźni i marszem opancerzonych wojowników. To domena żelaznych golemów, którą zdobyli stalą i niezłomnością. Co dzień szereg ich zdyscyplinowanych żołnierzy maszerują w poszukiwaniu nowych podbojów, a każdy z nich jest doświadczony i zatwardziały w
I szyszka, tak jest. Jakby ktoś nie wiedział, szyszka jest przebojem z poprzedniego materiału, który oglądaliśmy, czyli The Low Effort figurkowy show numer któryś tam. I chyba będzie takim teraz fajnym gadżetem, memem pojawiającym się na kanale. Mam nadzieję, bo to jest dobry mem.
piekielnych kuźni i marszem opancerzonych wojowników. To domena żelaznych golemów, którą zdobyli stalą i niezłomnością. Co dzień szereg ich zdyscyplinowanych żołnierzy maszerują w poszukiwaniu nowych podbojów, a każdy z nich jest doświadczony i zatwardziały w tyglach wojny. Dla żelaznych golemów prawdziwe oblicze chaosu przedstawia się w płomieniach tańczących w ich kuźniach i piecach. Gorejące w nich ciała pokonanych wrogów stanowią ofiarę z ognia i stali. Golemy nie czczą bogów jako takich, a nawet nie nazywają ich bogami, a czterema instynktami. Dlatego podążają za Archaonem, człowiekiem z żelaza i płomienia, który zapanował nad wszystkimi czterema instynktami.
Tarkar-Zal, cytadela żelaznych golemów, dominuje nad resztą Gór Żelaznych. Żrący chemiczny pył spływa z niej całymi strumieniami w dół zboczy, a skóra tych, którzy przeżyją te skrajne warunki, staje się twarda i szara. Pośród Żelaznego Legionu przeżycie tych chemicznych sztormów bez okazywania oznak bólu uznawane jest za swoisty rytuał inicjacji. Tarkar-Zal jest nie tylko fortecą, ale przede wszystkim gigantyczną kuźnią, z której trzewi płynie nieprzerwany strumień narzędzi wojny wykutych z naturalnych surowców Gór Żelaznych. Wszystkie rudy są wydobywane przez niewolników i jeżeli ktoś pragnie dobić targu z golemami, to żywy towar jest zawsze chętnie przyjmowany. Szczególnie ogry nadające się do ciężkich prac stanowią cenną walutę. Żelazny Legion utrzymuje też wiele portów na stopionym oceanie, umożliwiających handel wyprodukowaną bronią z innymi bandami chaosu i skorumpowanymi duardinami. Największy sekret golemów leży pod górami, gdzie uwięziony jest Artraxos, potężny słoneczny smok pojmany przez Żelazny Legion. Jego smoczy ogień jest używany do wykuwania najcenniejszych i najpotężniejszych narzędzi wojny. Artraxos kilkukrotnie zdołał wyrwać się na wolność, jednak zawsze po wielkiej bitwie był schwytany na nowo. Mówi się, że
<laughs> To jest typowy po prostu lore pisany na potrzeby gry. I wyrwał się po raz kolejny i znowu go schwytano. To trochę tak jak te inwazje chaosu w świecie Warhammera. I wjeżdżał chaos i zniszczył wszystko i wrócił na pustkowia chaosu. <laughs> Po prostu. Okej.
Mithraxes, obecny najwyższy dowódca Żelaznych Golemów, planuje wysłać wyprawę do Azakul Gret, przemysłowego regionu leżącego u stóp Varanspire. Ma nadzieję, że podbijając i fortyfikując ten obszar i używając go do produkcji jeszcze większej ilości broni, zapewni sobie miejsce u boku samego Archaona.
Okej.
Golemy to twarda i mocno bijąca banda, gdzie nawet podstawowy student legionista potrafi mieć 5 pancerza i 12 ran.
Aha. No tak, teraz będą szczegóły techniczne pod kątem Warcry'a, na temat których ja nie jestem w stanie się nawet wypowiedzieć, bo się nie znam, no ale okej.
Do tego mają dostęp do ogrów, które nie dość, że biją bardzo mocno, to jeszcze są szybsze niż reszta normalnych wojowników.
I górki pokaż, Gamoniu. O.
Modele to jedna z dwóch pierwszych band, jakie wyszły w ogóle do Warcry'a, ale mimo tego dalej wyglądają świetnie według
Wiecie, co mi się w tym podoba? No widać, że to są sprzed paru lat ładnych te figurki, chociażby sposób prezentacji. Ale wiecie, co mi się podoba? Tak od razu na pierwszy rzut oka. Podoba mi się to, że są ludzie, krasnolud i ogr w jednej bandzie i z tego samego, że tak powiem, z tej samej, w tym samym klimacie, tak? Mają te same elementy pancerza, wiecie, całą tą otoczkę.
Nawet chyba baba jest, za przeproszeniem. Znaczy tutaj jest chyba w prawym dolnym rogu jest to chyba figurka kobieca. Tak mi się wydaje. Albo nawet dwie, bo może ta tutaj druga od lewej też. A tutaj bym głowy sobie nie dał uciąć, a tu mam mocne podejrzenia. Ale to jest fajne. To jest coś, czego w fantasy czasem brakuje.
Nie. Modele są na tyle charakterystyczne, że wiadomo od razu na pierwszy rzut oka, że są to golemy. Zwłaszcza przez te specyficzne hełmy.
Swoją drogą, kurde, wiecie co? To jest fajny props. Ja nie wiem, czy to było gdzieś do kupienia, czy Krzysiek sam to zrobił. Ale to naprawdę dobrze wygląda. No nie? To naprawdę dobrze wygląda.
Do tego to chyba pierwszy krasnolud chaosu, jaki pojawił się w AOSie. Swoje golemy zacząłem malować w stylu takim trochę New Retro Wave, z metaliczną różową zbroją i jaskrawymi kolorami. I to jest świetny plus Warcry'a, dlatego że gdy mamy bandy po 10 lub mniej więcej tyle wojowników, możemy zawsze spróbować coś nowego, wyjść ze strefy komfortu, pomalować coś w zupełnie innych kolorach, niż robimy to zwykle.
To prawda.
I bardzo bym zachęcał do takich eksperymentów.
To prawda.
I to tyle na dziś. Następna będzie banda o tyle podobna, że też uprzemysłowiona jak na chaos. Do zobaczyska.
No i super. Ciekawe, czy będą jakieś bloopersy, czy tylko las zostanie. O, jest face reveal na końcu. To jakbyście nie wiedzieli, jest jego Krzyśka reakcja na to, co ja mówiłem na streamie, ale skrócona w sensie i bez, jakby bez, nie słuchać mnie. No, był przez chwilę face reveal, ale niestety ta opcja z dodawaniem zajawek tych kart zasłania bardzo często. No cóż, fajnie. Ja wam powiem, że ja tak przyglądam się temu Warcry'owi ostatnio. Na razie bardzo, bardzo ostrożnie i nic, żadnych planów nie robię, ani nie kupuję, ale się zaczynam przyglądać.